Bóg wyrzucił szatana z nieba z powodu jego grzechu i buntu. Jezus powiedział, że widział szatana spadającego z nieba jak błyskawica, ale dlaczego Bóg nie zabił szatana i nie wygnał go na zawsze? Dlaczego szatan nadal istnieje? Podczas dzisiejszego studium Biblii odkryjemy prawdę o tym, dlaczego Bóg nie może i nie zabije szatana, ani jego upadłych aniołów. Szatan jest dziś dobrze znaną postacią biblijną. Większość ludzi nie wie jednak, że słowo szatan oznacza przeciwnika lub wroga. Może to również oznaczać upadły. Zauważ, że jego imię nie brzmi upadły, ale upadły, w czasie teraźniejszym ciągłym. Oznacza to, że nieustannie upada, stale staje się ciemniejszy i bardziej zły. Apokalipsa mówi, że został wrzucony w przepaść, czyli nieustannie spada. To właśnie robi z tobą duma. Z biegiem czasu stajesz się gorszy. Jeśli nie uporasz się z dumą w swoim życiu, ona cię zniszczy. W Księdze Przysłów szesnaście osiemnaście napisano, że pycha poprzedza zagładę. I pamiętaj, że zagłada nie zawsze oznacza śmierć, gdyż Dawid powiedział w Psalmie trzy cztery, że Bóg wybawia jego życie od zagłady. Zniszczenie może nastąpić w twoim życiu, gdy jeszcze żyjesz. Twoja duma może zniszczyć twoje relacje, finanse i możliwości, jakie Bóg przed tobą stawia. Jak można to odwrócić? Przez pokorę. Szatan, przez niektórych nazywany także Lucyferem, to starożytny kusiciel, który od tysięcy lat próbuje oszukać ludzkość, aby okazała nieposłuszeństwo Bogu. Szatan zaczął jako anioł w niebie, stworzony przez Boga dla swojej chwały i uwielbienia, ale szatan nie zadowalał się jedynie służeniem i oddawaniem czci Bogu. Chciał, żeby mu służono i czczono go. Chciał być postrzegany jako równy Bogu Wszechmogącemu, a nawet wyższy. Dlatego szatan zorganizował bunt w niebie, zebrał armię aniołów i zwrócił swoje zamiary przeciwko Bożym. Te anioły są znane jako upadłe anioły. Wojna w niebie była zacięta. Z jednej strony archanioł Michał i jego armia anielskich wojowników, z drugiej strony szatan w postaci ogromnego smoka z tysiącami demonów. Jednakże panowanie Boże nie mogło zostać skutecznie obalone i bitwa zakończyła się wyrzuceniem szatana i jego aniołów z nieba. W Księdze Objawienia dwanaście, siedem, osiem czytamy: W niebie była wojna. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem, a smok i jego aniołowie stawiali opór, lecz nie byli dość silni i stracili swoje miejsce w niebie. Jak widać, szatan i jego aniołowie mieli miejsce, pozycję i wymiar w niebiańskim królestwie, ale je utracili. Jednakże jako chrześcijanin zasłużyłeś na miejsce w niebie.
W liście do Efezjan dwa sześć czytamy: Bóg wskrzesił nas z Chrystusem i wraz z Nim posadził w krainach niebieskich w Chrystusie Jezusie. Ale dlaczego Bóg nie zabił szatana i wszystkich jego aniołów? Dlaczego pozwoliliście im uciec na ziemię, aby spowodować śmierć i zniszczenie ludzkości? To pytanie zadamy w dzisiejszym filmie. Czekajcie na odpowiedzi. Głównym powodem jest to, że Bóg nie może zabić szatana ani jego aniołów, ponieważ zostali stworzeni przez Boga i na podobieństwo Boga, czyli ducha. Bóg jest duchem według Jana cztery cztery. Dlatego Lucyfer i jego aniołowie są duchami i dlatego nie mogą umrzeć. To, że szatan żyje, oznacza, że Bóg ma wobec niego konkretny cel. Bóg ma plan dla wszystkich stworzeń. Stworzył je w określonym celu i nawet jeśli stworzenie nie wybiera woli Stwórcy, Stwórca ma sposób na wykorzystanie okoliczności złych wyborów i decyzji dla swojej chwały. Przyjrzyjmy się więc, kim jest szatan i jak Bóg posługuje się nim dzisiaj. W czternastym rozdziale Księgi Izajasza widzimy, jak szatan spadł z nieba. Ten tekst daje nam wgląd w to, co Biblia mówi o jego buncie. Jakże spadłeś z nieba, gwiazdo poranna, synu jutrzenki. Na ziemię strącony zostałeś ty, który osłabiłeś narody. Mówiłeś w swoim sercu, wstąpię do nieba, wywyższę mój tron ponad gwiazdy Boże, zasiądę na górze zgromadzenia, na krańcach północy, wstąpię na najwyższe obłoki, będę jak najwyższy, wysoki, ale zostaniecie zabrani do głębi Szeolu, na dno przepaści. Innym imieniem powszechnie nadawanym szatanowi jest Lucyfer, co dosłownie oznacza niosący światło. Widzimy, że Lucyfer został obsadzony ze względu na swoje dumne ambicje. Ten werset wyraźnie stwierdza, co przydarzyło się Lucyferowi. Inną wzmiankę o upadku szatana można znaleźć w dwudziestym ósmym rozdziale Księgi Ezechiela. Tak mówi Wszechwładny Pan. Byłeś pieczęcią doskonałości, pełen mądrości i doskonałej urody. Byłeś w Edenie, ogrodzie Bożym. Z każdego kamienia pokrywały cię drogie kamienie. Sardi, topaz, diament, beryl, onyks, jaspis, szafir, karbunkuł i szmaragd. Oprawy i ozdoby były ze złota. Po to cię przeznaczyłem na świętą górę Bożą. Chodziłeś wśród błyszczących kamieni. Byłeś nienaganny w swoim drogi od dnia stworzenia, aż znalazła się w tobie nieprawość.
W rozmnożeniu waszego handlu napełnili wasze wnętrze przemocą i zgrzeszyliście. Dlatego zrzuciłem go zbezczeszczonego z góry Bożej i wypędziłem go, cherubie stróżu, spośród błyszczących kamieni. Twoje serce stało się dumne z powodu twojej piękności i zepsułeś swoją mądrość z powodu swojej wspaniałości. Dlatego rzuciłem go na ziemię i wystawiłem przed królami, aby mogli go zobaczyć. Ezechiel mówi tutaj o doskonałej istocie, która została stworzona przez Boga, aby była piękna i cenna, ale coś się wydarzyło. W tej istocie stwierdzono niesprawiedliwość. Zgrzeszył i z powodu tego grzechu Bóg wypędził tę istotę z raju. To druga wzmianka o upadku szatana. Upadł, bo było w nim ziarno nieufności, rosło w nim coś pysznego, na co Bóg nie mógł pozwolić w niebie. Rzeczywistość jest taka. Szatan był wysoko postawionym aniołem w niebie. Upadł tak nisko, że stał się nie tylko szatanem upadłym, ale także szatanem kusicielem tak aroganckim w swoim postępowaniu, że nie mógł powstrzymać się od sprowadzenia innych na manowce. On sam zbłądził. Szatan jest także oskarżycielem, jak widać w trzecim rozdziale Księgi Zachariasza, gdzie mamy wyraźny obraz Jozuego stojącego przed Bogiem z szatanem po jego prawicy, niosącego przeciwko niemu oskarżenia. W Nowym Testamencie widzimy, że szatan nadal dręczy ludzkość. Nawet Pan Jezus Chrystus był kuszony przez szatana przez czterdzieści dni na pustyni. W dalszej części swojej posługi Jezus składa oświadczenie potwierdzające starotestamentowy pogląd na pochodzenie szatana, kiedy w Ewangelii Łukasza dziesięć osiemnaście stwierdza, że widział szatana spadającego z nieba niczym błyskawica. Przykład można znaleźć w drugim Piotra dwa cztery. Albowiem Bóg nie oszczędził aniołów, gdy zgrzeszyli, ale wrzucił ich do piekła i wydał do otchłani ciemności, gdzie są zachowani na sąd. Juda mówi w pierwszym rozdziale swojego listu, a aniołów, którzy nie zachowali jego rządu, ale opuścili swój dom, umieścił w ciemnościach, w wiecznych więzieniach, aż do sądu wielkiego dnia. Szatan może żyć, to prawda, ale ostatecznie zostanie pociągnięty do odpowiedzialności za swoje grzechy. To znowu daje nam pewną jasność co do tego, dlaczego Bóg nie może zabić szatana i jego upadłych aniołów. Zabicie przestępcy przed sprawiedliwym procesem byłoby niesprawiedliwe. Bóg czeka na sąd świata, podczas którego każdy zostanie osądzony i nagrodzony według swoich uczynków. Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy najpierw zbadać, kim naprawdę jest Bóg.
Faktem jest, że pewne święte przymioty Boga powodują, że zachowuje się On w określony sposób. Co więcej, ponieważ Bóg jest zawsze ten sam i nigdy się nie zmienia, jeśli odkryjemy, kim jest, będziemy mogli wiarygodnie zrozumieć, dlaczego robi to, co robi. Działania Boga są zawsze przejawem Jego natury. Innymi słowy, to, co Bóg czyni, wynika z tego, kim jest. Zadając to pytanie, pierwszą rzeczą, o której należy pamiętać, jest to, że Bóg jest wszechmocny. Tak naprawdę nie można kwestionować Jego władzy, ponieważ ma do swojej dyspozycji całą moc we wszechświecie. Jeśli się nad tym zastanowić, ma to sens. Nic, co zostało stworzone, nie może być większe od swego Stwórcy. Jeśli Bóg rzeczywiście stworzył wszystkie istoty i wszystkie rzeczy, jak twierdzi Biblia, to jest oczywiste, że żadna ze stworzonych przez Niego istot nie może wznieść się ponad Niego i wynieść Go na wyższą pozycję. Jeden powszechnym błędnym przekonaniem na temat szatana jest to, że jest on ostatecznym wrogiem Boga. Niektórzy wierzą, że szatan i Bóg toczą bitwę o wszechświat. Niektórzy wierzą, że Bóg mógł obronić niebo jedynie poprzez wypędzenie szatana i jego demonów. To duży błąd tak myśleć. Bóg nie ma rywala, nikt nie zbliża się do niego w mocy, nawet szatan. Bitwa o niebo, z Bożej perspektywy, w rzeczywistości wcale nie była bitwą. Szatan w żaden sposób nie mógł zwyciężyć z wszechpotężnym Stwórcą nieba i ziemi. Wydarzenie to jest opisane w Księdze Objawienia dwanaście siedem dziewięć. Wywiązała się wojna w niebie. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem, a smok i jego aniołowie stawiali opór, lecz nie mieli dość sił i stracili swoje miejsce. Z nieba został zrzucony wielki smok, pradawny wąż, zwany diabłem, czyli szatanem, który zwodzi cały świat. Został zrzucony na ziemię, a z nim jego aniołowie. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie i moc i królestwo naszego Boga i władza Jego Chrystusa, ponieważ oskarżyciel naszych braci, który ich oskarżał przed naszym Bogiem, został wyrzucony. I noc. Zwyciężyli go dzięki krwi baranka i słowu swego świadectwa. Jest coś pięknego w naturze Boga, że nie zabija On szatana od razu. Ten akt miłosierdzia pokazuje, że Bóg kocha swoje stworzenia, nawet jeśli one go nie kochają.
Wszechwiedząca natura Boga oznacza, że posiada On pełną i dogłębną wiedzę o każdym najdrobniejszym i pozornie nieistotnym szczególe wszechświata. Żaden aspekt istnienia nie umknie jego zrozumieniu. To boskie postrzeganie rozciąga się na każdą osobę i każdą sytuację i każdego wyboru dokonanego przez każdą osobę. W rezultacie Boża perspektywa jest nieporównywalna, co pozwala mu w pełni zrozumieć obie strony każdej historii. Biblia dostarcza minimalnych informacji na temat motywacji szatana. Wspomina, że szatan stał się zazdrosny i dumny. Biorąc pod uwagę wszechwiedzę Boga, był on w pełni świadom myśli i motywów szatana, a także jego demonów. To wszechstronne zrozumienie podkreśla niezwykły aspekt natury Boga – współczucie. Współczujący rodzic nie karze dziecka, jeśli rozumie przyczyny jego działań. Zamiast tego kochający rodzic zapewnia dziecku powtarzające się możliwości naprawienia swoich błędów. Jednym z powodów, dla których Bóg nie eliminuje szatana i jego naśladowców, jest głębokie zrozumienie ich motywów. Nam bunt szatana może wydawać się szalony, ale Bóg rozumie jego przyczyny i lituje się nad nim. Chociaż możemy nie rozumieć, dlaczego Bóg pozwala szatanowi i jego aniołom trwać, Bóg tak. Całkowicie rozumie swoje powody. Wolna wola jest darem danym przez Boga całemu stworzeniu. Zamiast używać swojej ogromnej mocy do wymuszania uwielbienia, Bóg daje każdemu stworzeniu wybór, czy będzie za nim podążać. Dar ten został rozciągnięty na całe stworzenie, łącznie z aniołami. Ponieważ aniołowie mają wolną wolę, zawsze istniała możliwość, że jeden lub więcej ludzi zdecyduje się przeciwstawić Bogu. Wolna wola jest niezbędna do prawdziwej miłości. Autentyczna miłość i znaczące relacje nie mogą istnieć bez wolności wyboru. Miłości nie można wymusić, musi być dawane bezpłatnie. Z tego powodu Bóg, który pragnie, aby Jego stworzenie kochało Go z wyboru, daje im wolną wolę, wiedząc, że niektórzy wybiorą Go nie kochać. Gdyby Bóg ukarał i wyeliminował każdego, kto korzysta ze swojej wolnej woli w sposób, którego nie pochwalał, zaprzeczyłoby to autentyczności ich wyboru. Prawdziwa wolna wola wymaga istnienia buntu i odkupienia. W ten sposób Bóg, będąc sprawiedliwy i sprawiedliwy, honoruje decyzję szatana o porzuceniu swojej pozycji w niebie. Nie obala szatana, ale też nie unicestwia tych, którzy dokonują złych wyborów. Istnieje inna teoria wyjaśniająca, dlaczego po buncie Bóg pozwolił szatanowi i jego demonom żyć.
W Ewangeliach Nowego Testamentu szatan odgrywa kluczową rolę w wędrówce Jezusa na krzyż. Nawet po tym, jak szatan odrzucił Boga, został wykorzystany do wypełnienia ostatecznej misji Boga, polegającej na wykorzenieniu grzechu. Szatan pojawia się po raz pierwszy w Nowym Testamencie, kiedy kusi Jezusa na pustyni. Trzykrotnie szatan przedstawia Jezusowi różne pokusy, a on pozostaje nieugięty i kontratakuje za pomocą Pisma Świętego. Jezus staje się pierwszym człowiekiem, który przeciwstawia się pokusom szatana, udowadniając, że jest godny umrzeć za grzechy ludzkości. Tylko niewinna osoba może zastąpić winnego. W wyniku takiej zamiany czystość niewinnej osoby zostaje przeniesiona na winnego. Opór Jezusa wobec pokusy pokazał, że jest godny ponieść grzechy świata, sugerując, że być może Bóg pozwolił szatanowi żyć, aby przetestować i udowodnić godność Jezusa. Szatan odegrał także istotną rolę w zdradzie Jezusa przez Judasza Iskariotę. Jak Jezus umarłby za grzechy świata, gdyby Judasz nie wydał Jezusa w ręce urzędników? Szatan wszedł w Judasza, powodując, że zwątpił w moc Jezusa i ostatecznie go zdradził. Ta zdrada doprowadziła do ukrzyżowania Jezusa, ratując ludzkość od grzechu. Szatan, niegdyś anioł w niebie, zbuntował się przeciwko władzy Boga, gromadząc ogromną armię aniołów, którzy przyłączyli się do jego buntu. Zamiast ich zabić, Bóg wyrzucił ich z nieba. Dlaczego Bóg ich nie zabił? Być może dlatego, że szatan odegrał znaczącą rolę w historii odkupienia. Być może był narzędziem w Bożym planie, a może miłość Boga do szatana była tak wielka, że chciał dać mu kolejną szansę na pokutę. Miłość nie może istnieć bez wyboru, a Bóg pragnie, aby całe stworzenie Go kochało. Dlatego daje wolną wolę, akceptując możliwość odrzucenia. Zabicie wszystkich, którzy Go odrzucają, zaprzeczyłoby wolnej woli niezbędnej do miłości. Boża decyzja, aby pozwolić szatanowi i jego demonom żyć, jest zakorzeniona w jego naturze jako samej miłości, która jest niezwykle cierpliwa. Pytanie, dlaczego Bóg nie eliminuje ostatecznie szatana, jest złożone i wieloaspektowe. Zachęca do głębokiej kontemplacji na temat natury Boga, wolności oraz roli zła i wyboru w świecie. Bóg, będąc wszechwiedzącym i wszechmocnym, ma na wszystko doskonały plan.
Jeśli szatan nadal istnieje, to dlatego, że odgrywa rolę w tym boskim planie. Chociaż możemy mieć trudności ze zrozumieniem Bożych powodów, możemy ufać, że za każdą Bożą decyzją kryje się wyższy cel. Co więcej, istnienie szatana nieustannie wystawia ludzkość na próbę. Pokusa nie jest jedynie oznaką słabości i zła, to szansa na rozwój mentalność duchową i moralną. Stawianie czoła pokusom i pokonywanie ich pomaga ludziom rozwijać takie cnoty jak siła, wytrwałość i wiara, które są niezbędne do duchowej dojrzałości. Bunt szatana uwydatnia także znaczenie wolnej woli. Bóg ceni autentyczność i wolność ponad wymuszone posłuszeństwo. Prawdziwa miłość i dobroć wynikają z wolnego wyboru, a nie z przymusu. Modlitwa. Panie Wszechmogący, Stwórco wszystkiego, co istnieje, Alfa i Omega, których drogi są doskonałe i których plany są poza naszym zrozumieniem. Ufamy Jego mądrości i dobroci, nawet gdy stawiamy czoła cieniom zła na tym świecie. Daj nam siłę, abyśmy mogli oprzeć się pokusom, które szatan stawia na naszych ścieżkach, oraz mądrość, abyśmy rozpoznali, że każde wyzwanie jest okazją do wzrostu wiary i charakteru. Pomóż nam korzystać z naszej wolnej woli, aby wybierać dobro i podążać za nim coraz bardziej każdego dnia. Naucz nas postrzegać każdą trudną sytuację jako szansę okazania naszej miłości i lojalności wobec Ciebie. Obyśmy zawsze pamiętali, że Ty masz kontrolę i że wszystko przyczynia się do realizacji Twojego boskiego planu, łącznie z wyzwaniami, przed którymi stoimy. Dziękujemy Ci za Twoją nieskończoną cierpliwość i niewyczerpane miłosierdzie. Obyśmy nadal szukali Jego oblicza i Jego prawdy, żyjąc każdego dnia bardziej zgodnie z Jego świętymi celami. W imię Jezusa. Amen. Podzielcie się proszę swoimi przemyśleniami na ten temat w komentarzach, zawsze szanując zdanie innych. Jeśli uważasz, że ten film jest wartościowy, udostępnij go rodzinie i znajomym. Polub go i zostaw swoją opinię w komentarzach. Dzięki temu film może dotrzeć do większej liczby osób. Razem możemy oświecić więcej umysłów i poszerzyć nasze zrozumienie. Dziękuję, że tu jesteś i niech Bóg cię błogosławi.